Kochani, witam Was w nowym roku. Pięknie, jak zawsze, uśmiechem, z radością, z miłością. Żegnamy ten nowy rok. Wchodzimy za moment w nowy. Co się wydarzy, co nam przyniesie, nikt tego nie wie. Ja też czekam z ufnością, z miłością, z wielką wiarą. Cokolwiek się będzie wydarzać, zawsze trzeba mieć siebie, trzeba wspierać siebie, trzeba kochać siebie i wierzyć w siebie. Jeżeli wypracujemy takie piękne cechy, to będzie nam łatwiej, będzie nam lżej. Każdy z nas przeżył już ileś lat. Każdy z nas ma jakiś bagaż życiowy. I to powinno nas nauczyć już wiele. Powinniśmy sobie dawać radę. Powinniśmy umieć rozwiązywać różne rzeczy, a mimo tak nie dzieje się. Dlatego życzę Wam w tym nowym roku, abyście byli silni, nabrali wiary, nauczyli się kochać siebie. Ja już to umiem. I wiecie co? Jest naprawdę lżej żyć, łatwiej. Troszeczkę poznać technik, jak poradzić sobie w drobnych rzeczach. I to rozwiązuje się jak krzyżówki, jak zadania matematyczne. Kiedy człowiek kieruje się miłością, to jakoś widzi wszystko inaczej. Mimo tych trudów, kłopotów, trosk, spotykanych różnych ludzi na swojej drodze i różnych sytuacji. I ja bym tak chciała, żeby każdy z Was nauczył się kochać, wybaczać, być tolerancyjnym, nie oceniać, nie klasyfikować według rasy, statusu, czy to jest kobieta, czy mężczyzna, czy on jest biedny, czy on jest bogaty. Kochani, wszyscy jesteśmy równi. Wszyscy jesteśmy dziećmi Boga. I wszyscy zasługujemy na to samo. I życzę Wam, żebyście nie byli samotni w tym nowym roku. Bo jak wiele osób jest samotnych, mimo rodzin, mimo tłumów ludzi, którzy Was otaczają, mimo tego, co macie, posiadacie, jest taka pustka. Wiele z Was Jest takich zagubionych, zasmuconych, zatroskanych. Więc kochani, ja Wam życzę, żeby ten rok nie był taki, żeby ten rok był zupełnie inny niż wszystkie. A może właśnie ten rok, który w tej chwili żegnamy, nauczył Was czegoś, poprowadził w jakąś stronę. Może ludzie bardziej zaczynają doceniać pewne rzeczy. Wolność, miłość, to, że nie mogli zobaczyć swoich najbliższych, to, że nie mogli poświętować. No i takiego Sylwestra chyba jeszcze nikt Wam nie zgotował. Nigdy. Także teraz może sobie uświadomicie i ci, co nie chcieli chodzić na tego Sylwestra, może teraz właśnie zapragnęli tych fajerwerków, tej radości, a tu tak cicho jakoś przemknie ten rok. Kochani, wchodzimy w niego tak cicho, na paluszkach. Ale może być on zupełnie inny później, może być burzliwy. Nie wiadomo, jak to będzie, co to będzie. Ale pamiętajcie, nie opuszczajcie siebie. Zawsze bądźcie ze sobą. Zawsze się pocieszajcie, zawsze przytulajcie. Zawsze dawajcie sobie nadzieję i nigdy nie wątpcie. Zwątpisz w inne rzeczy, ale w siebie nie wątp, bo kiedy ty będziesz mieć tę wiarę, wiesz, że pokonasz wszystkie trudności, to nie będziesz bać się niczego. Cóż, kochani, co wam mam życzyć? Nie ma jednych życzeń dla wszystkich. Ja myślę, że zdrowie to jest coś uniwersalnego, co mogę dla każdego pożyczyć. Zdrowia, życie w miłości, a resztę, kochani, należy do Was. Niech w te życzenia, które macie przez wiele lat, wreszcie się spełnimy może w tym roku, ale dołóżcie tam iskierkę odwagi, zaufania, wytrwania i wszystko jest możliwe. A ja Was tak bardzo kocham i pozdrawiam i wierzę, że damy radę. Damy, a ci silniejsi poprowadzą tych słabszych, bo pokazując swoje życie, to jak podążają dumnie przez ten świat, przemierzając ścieżki wzdłuż i wszerz i odkrywając zupełnie nowe, pokażą wszystkim innym, że tak można, że można zboczyć, że nie trzeba iść za tłumem i można mieć wszystko, wszystkie swoje marzenia, pozbierać je jak stokrotki na łące. To kocham Was w tym nowym 2021 roku.
Uśmiechajcie się. Pamiętajcie, zawsze z uśmiechem na twarzy. To Wam pomoże przeżyć każdy dzień. Kocham Was.